Witam serdecznie w kolejnej recenzji. Tym razem odcinek został poświęcony książce Stanisława Kalińskiego Bolimów 1915 z serii Historyczne Bitwy. Zapraszam do oglądania. Na początek podkreślić trzeba, że nie jest to pierwsza książka Stanisława Kalińskiego na ten temat. W 2010 roku opublikował Ataki gazowe w bitwie pozycyjnej 9. Armii Niemieckiej nad Rawką i Bzurą 1914-1915, którą miałem przyjemność recenzować dla portalu historia.org.pl. Link do recenzji znajduje się w opisie. Książka ta jest bogato ilustrowana, oparta na szerokiej podstawie źródłowej, co zresztą jest udowodnione nie tylko w bibliografii, ale także i w przypisach. Widać, że autor się tematem interesował. Jedynie w warstwie warsztatowo-terminologicznej są pewne potknięcia, których niejako ukoronowaniem jest umieszczenie bibliografii umieszczonej alfabetycznie według imion, tudzież nawet tytułów, jak doktor jakiś tam, nazwiska już teraz nie pomnę. Niemniej jednak tę książkę należy ocenić zdecydowanie pozytywnie. Recenzję zacznę od omówienia bibliografii. Bibliografia Bolimowa 1915 robi bardzo dobre wrażenie. Na pierwszej stronie znajdują się bawarskie materiały archiwalne. Pruskich nie ma ze względu na to, że zostały one w znacznej mierze zniszczone na locie brytyjskich bombowców na Poczdam pod koniec kwietnia 1945 roku, a także, co było dla mnie osobiście sporym zaskoczeniem, znajdują się tu rosyjskie materiały archiwalne. Autor dotarł również do szeregu historii pułkowych, które w pewnym sensie uzupełniają braki archiwalne, ale należy cały czas mieć świadomość, że jest to literatura hura optymistyczna. Wszystkie pułki tylko i wyłącznie się w tych książkach wychwalają. Oprócz tego mam również szereg wspomnień, opracowań w językach niemieckim, polskim i rosyjskim. W związku z czym bibliografię należy ocenić zdecydowanie pozytywnie. Teraz czas przyjrzeć się przypisom. Jak już wspomniałem przy poprzedniej recenzji, fakt bogatej bibliografii wcale nie oznacza bogatych przypisów. Tym razem jednak w przypadku Bolimowa 1915 podstawowe materiały i nawet źródła archiwalne znajdują się w przypisach praktycznie na każdej stronie. Świadczy to o tym, oczywiście też nie na 100%, bo różne kombinacje przeprowadzać można, niemniej jednak świadczy to o tym, że autor rzeczywiście korzystał z materiałów umieszczonych w bibliografii, a nie wpisał je tam tylko, żeby zrobić wrażenie na potencjalnym czytelniku. Także zdecydowanie przypisy również zasługują na pochwałę. Parę słów o mapach. Map w książce jest 8. Są one czarno-białe, ale czytelne. Więc można je określić jako znajdujące się powyżej normy, jeżeli chodzi o serię historyczne bitwy, ponieważ jak wszyscy wiemy, ma ona swoje ograniczenia pod względem materiału kartograficznego.
Kilka drobnych uwag szczegółowych. Drobne uwagi, jak sama nazwa wskazuje, są drobne, a w przypadku tej książki jest ich nawet niewiele. Na stronie 157 zdarzyły się aż dwa potknięcia, przynajmniej według mnie. Pierwsze to tłumaczenie Jego Majestat Cesarz. Po polsku powiedzielibyśmy Jego Wysokość Cesarz i generalnie wydaje mi się, że to jest po prostu kalka z niemieckiego. Również na tej stronie znajduje się określenie dowodzący generałowie. Chodzi tutaj zdecydowanie o dowódców korpusów, którzy po prostu mieli tytulaturę Kommandierender General. Tak jak dowódca kompanii to był kompanii szef, dowódca od batalionu aż po dywizję włącznie to był komandea, a dowódca armii to był Oberbefehlshaber. Tak po prostu po niemiecku się nazywa dowódców, zależnie od tego, na jakim szczeblu się znajdują. I Kommandierender General to jest po prostu dowódca korpusu. Ani mniej, ani więcej. Na stronie 162 widać ogromny chaos w terminologii. Po pierwsze, korpus mógł być albo armijny, albo rezerwowy. To w armii austro-węgierskiej pojawiał się numer plus korpus bez żadnego określenia. Skoro była 5. i 6. dywizja rezerwowa, to zapewne wchodziły w skład 3. Korpusu Rezerwowego, a nie 3. Korpusu Armijnego, który walczył na froncie zachodnim. Z kolei 17. Korpus, czyli 17. Korpus Armijny, nie miał w swoim składzie 35. i 37. Dywizji, tylko 35. i 36. Dywizję Piechoty, należałoby dodać. Również nie było czegoś takiego jak 11. Korpus Piechoty, tylko jak już wspomniałem, 11. Korpus Armijny. Jeżeli chodzi o załączniki, są one interesujące, to są wydane rosyjskie dokumenty, aczkolwiek mieszanka rosyjsko-polska w tych załącznikach, niejednokrotnie w tym samym dokumencie, wygląda dziwnie i moim zdaniem nie jest dobrym pomysłem. W pewnym momencie pojawia się fotografia Augusta von Mackensena, który był dowódcą 9. Armii i jest on tytułowany generał feldmarszałek, co również jest kalką z niemieckiego Generalfeldmarschall. Należy pamiętać, że w momencie, kiedy on 9. Armią dowodził, stopnia marszałka nie miał, otrzymał go dopiero po zdobyciu Lwowa w 1915 roku, w związku z tym wówczas był generałem pułkownikiem i moim zdaniem w ten sposób należałoby go tytułować. Ale tak jak wspomniałem na początku, są to jedynie drobiazgi, które w żaden sposób nie umniejszają pozytywnego odbioru tejże publikacji. Chętnych do dyskutowania na temat książki Bolimów 1915 zapraszam na forum historycy.org. Ma ona tam swój wątek, a link do niego znajduje się w opisie do niniejszego filmu. Podsumowanie. W przypadku Bolimowa 1915 widać, że autor książki od lat interesuje się tym tematem. Zgromadził liczne materiały archiwalne na ten temat, szereg drukowanych źródeł i mnóstwo opracowań. Wiele z publikowanych fotografii pochodzi z kolekcji autora.
Książkę dobrze się czyta, zawiera przy tym sporo szczegółów, jest merytorycznie poprawna. Jedyne zastrzeżenia można mieć do warstwy warsztatowej czy wiedzy ogólnej autora na temat działań I wojny światowej. To są jednak drobiazgi, które nie są w stanie zmienić mojej oceny tej książki. W skali akademickiej daję jej piątkę. Może z małym minusem. Dziękuję za uwagę.